No dobra, cześć, witajcie w drugim odcinku z Plants vs Zombies. No, w poprzednim odcinku przeszliśmy 5 światów podstaw. Teraz czas pora na świat, znaczy na etap szósty. Oczywiście śmiech zombiaka. Tutaj mamy continue, bo ostatnio tu wyszliśmy, ale można zestartować. No dobra, co mamy tu nowego? No i mamy nowego zombiaka, który skacze w otyczce. Czyli jakiegoś sportowca, co nie wiem, jaki to ma sens. Ale dobra. Lecimy jak najszybciej. Te bomby nam się przydadzą, żeby stać ich na początku, zamiast marnować te większe korzyści.
The zombies coming.
No dobra. Oczywiście no jedna fala, no jak zwykle. Tu postawię sobie minę, która zaraz pokażę wam, na czym polega. Dostajemy też za to achievementa, jeśli wybuchnie jeden zombiak. Co nie wiem, jaki to ma sens. Najłatwiejszy achievement w grze. Jak na pierwszy oczywiście. No i widzicie, wyszedł mina, czyli po prostu jak depnie nią zombiak, to ginie za pierwszego hita, tak jak ta bomba. Zaraz wam pokażę. O, szpudow. Po prostu wybuch. Dobra, idzie kolejny, no i tutaj to nie jest wersja na achievementy, zrobię po prostu, aby przejść. A zresztą tak już robiłem gdzieś Steama z wersji więc teraz pora zrobić to taką zwykłą wersją. Klasyczną, gdzie nie było achievementów jeszcze w grze, czyli w 2009. A tu jest wersja z 2009. Tu nie było nic, tylko po prostu grałeś. Wprowadzili to w 2010 na Steama, to dodali achievementy, żeby nie było nudno. Z tego co wiem. Kiedyś się w tą grę dużo nawalało, pamiętam. Gra dzieciństwa, jak to się mówi. No dobra. Okej. Odcinków będzie sporo, bo jeszcze minigry będziemy planowali pograć. Będzie tak z 20 ileś odcinków pewnie będzie. No. O, no i tutaj mamy tyczkarza, który zaraz wam pokażę coś, co on robi. Jeśli postawimy roślinę i on będzie blisko nas, to ją przeskakuje. I po prostu zwalnia bieg i można go łatwo po prostu już dobić, ale ma tyle żyć, co więcej żyć niż zwykły zombiak, ale tak jak pachołek, coś w tym stylu. Ale on nie stawi na nogi nam żadnego zagrożenia. Szczerze, to tylko zwykłe takie zombiaki, no jeden tyczkarz. Dobra, etap no łatwy jeszcze.
Dobra. Trzeba tak robić. Nice. Tutaj postawię. No to już jest pewna wygrana praktycznie. Bo ja pierwszy świat będzie no bez problemu szedł. 100%. No i final wave. I mamy też tyczkarza po raz drugi. Bom. Myk. I to było na tyle. GG. Łatwy etap. No i kolejną kartę odblokowaliśmy. Który to jest... Teraz wam powiem, o co chodzi. To po prostu mroźny groszek. Po prostu to jest roślina tak jak zwykły groszek w pierwszym świecie, tylko po prostu zamraża przeciwnika i porusza się wolniej. Nic nadspecyficznego. No dobra. Idziemy dalej. Na razie nic nowego. Nowa roślina. No dobra, no i tu mamy już wszystkie zapełnione do wybory kwiatków. Zobaczycie, w świecie ósmym będzie taki coś nowego. Co twórcy nie mają pojęcia. Czy możemy sobie wybierać kwiatki, jakie chcemy, nie zaproponowano przez grę jak teraz. No i tutaj, jak to powiedzieć, jest więcej. Tak, czyli mamy dwie fale już na siódmym etapie. I raczej w pierwszym świecie nie będzie więcej niż dwie fale. Dopiero chyba w świecie trzecim będzie więcej. No dobra, to jest już najłatwiejsza pierwsza fala. Bo dobry kwiatek jest do 71, więc też takim standardem kosztuje sporo. Polecam wam tak robić, bo to wtedy oszczędzacie 75 kwiatków mniej. Dobra, postawię groszek. O, też osłona. Okej. Stać nas na tego nowego groszka, ale to później. No dobra, jeszcze jeden słonecznik i będzie git. No dobra, nice. Okej, no i tutaj jest przykład, że teraz może nam się przydać. Dobrze, teraz wam pokażę. No. Widzicie efekty zamrażania, że po prostu zombiak idzie wolniej, można go zwolnić i łatwo po prostu wykończyć, więc to jest dobra roślina jak na takie rzeczy. To P, bo zwalnia ci zombiaka i zadaje tyle co groszek.
Wystarczy jedno, po prostu to niepotrzebne. No dobra. Stawię, żeby tu nie było pusto i tego dorzucę wróżkę. No i może jesteśmy na razie bezpieczni, będziemy mogli więcej postawić, bo dłużej fala trwa. No dobra. Ten ziemniak jest po prostu nam niepotrzebny praktycznie. Tak mamy taką obronę. Wtedy pokazywałem wam, jak one działają, każdy etap. No bo jesteśmy bezpieczni. O, idzie tyczka, w dobrym momencie wyczułem. I on będzie też wolniej biegł, ale będzie biegł jak taki zwykły zombiak. Ruszając się, więc dość szybko. Ale no też nie stanowi zagrożenia, bo mamy tu rośliny. Coś mi przypomina ten tyczkarz. Ale dobra. I jedziemy z pierwszą falą, jak to pokonamy to zombiaka. A nie, jeszcze jedna będzie. Dobra, to zwolnienie zombiaków jest bardzo przydatne. Tak na serio. Mam już połowę w planszy zajętej, więc im szybciej będziemy to przechodzić, tym więcej tych, tym szybciej przejdziemy. No dobra, pierwsza fala z dwóch, coś nowego. Mógł być to wina, ale nie będzie to finalnie. U mnie to wygląda ładnie na nagraniu, a u was będzie rozmazane, więc to byłoby smutne. No dobra, to już mamy więcej roślin. Jesteśmy już niepokonani, jakbyśmy to mogli powiedzieć. Widzicie, już potrójnymi przyciskami wykańczamy za hita zombiaka. Dwa hity. Więc jesteśmy, można powiedzieć, teraz niepokonani. I szybciej będzie fala szła w takim razie. A dalej idzie tyczkarz, który po prostu też nam nie stanowi jakiegoś zagrożenia wcale. Mamy dużo tych roślin słoneczek, że możemy dysponować jak chcemy. Już jest po prostu wygrana w 100%, naprawdę. Wierzcie mi. O, tyczkarz to już powoli zdycha na 5 strzałach. Tym szybciej gra się skończy. No dobra. Okej. No to lodowy kwiatek jest serio OP, bo możemy zwolnić ich szybciej wykończyć. O, tutaj jeszcze tyczkarz nawet nie możesz podskoczyć.
No dobra, to już będzie finałowa fala w tym momencie. Szybko doszliśmy do tej 2 minuty. Niezwykle. No dobra, pora na ostatnią falę. Możemy zrobić coś takiego. Myk. I pozbyć się połowy przeciwników, żeby szybciej przejść. No i można powiedzieć, że udało się przejść to bez jakichś problemów. Praktycznie. Łatwo poszło. No dobra, GG. I dostajemy kolejny odcinek, który mamy jakąś roślinę, czyli chomper. Czyli zjada zombiaki za jednego hita. Też jedno. No i mamy też przy okazji nowego zombiaka, który jest po prostu skułem, to jest mega mocny. Dobra. Przetestujemy, żeby nie było. I tutaj musimy jedną roślinę, co ciekawe, tutaj jest nowy system, że musimy zostawić przynajmniej jedną roślinę. Niepotrzebne. No i niepotrzebny jest po prostu nam ta ochrona, która, no mówię, nie jest potrzebna. Tutaj będzie akurat teraz fala, gdzie będzie po prostu jedna flaga. Czy taka testowa. Znaczy, co znowu za jakąś nową, fajną roślinę dostaliśmy? Teraz jakoś wolniej to idzie. Chociaż nie. No dobra, taktyka jest prosta. Stawiamy bombę pierwszego zombiaka. Aha. No dobra. Gdzie pan zombiak? Nie wiem, z kamerą pewnie wszystkich odcinków nie będę nagrywał. Postaram się nagrać z kilka. No dobra. I tu dostajemy nową roślinę, możemy już jej użyć, ale że nie ma na razie z czego pilnować. O. Stawiamy shotera. Będzie nas chronił, żeby ten zombiak nie przekroczył naszej granicy. A, właśnie zapomniałem powiedzieć, że te kosiarki z tyłu za roślinami, to po prostu jak zjedzą nasze wszystkie rośliny i zombiak nagle się, to po prostu rozjeżdża go kosiarka i pozostałych zombiaków, które są za nim na hita. Jeśli nie będziemy mieli tej kosiarki, po prostu przegrywamy grę. Na tym to polega. Zapomniałem to wcześniej powiedzieć w poprzednim odcinku. No to o, idzie zombiak, zapomniałem. Dobra, no i że już można powiedzieć, że jesteśmy uzbrojeni na 100% jakby. Teraz będziemy stać szybko te rośliny i się uzbroić.
No i już idzie. Taki szybki ząbek na start. Traktujemy go jako zwykły ząbek. No i niektóre idą szybko, niektóre wolno. Kurde, nie to. No i możemy przetestować, ale to na nowym zombiaku, żeby nie było. Kurde, to się niebezpiecznie tak. Zwolnić. Nie wiem, czy nas dojedzie, ale chyba raczej nie powinien, bo traci już ochronę. Bo nas ugryzie. No i niestety trochę został nadgryziony, ale szczerze to prawie nic. A mogliście zobaczyć pierwsza animacja, jak nasze zombiaki zostały nadgryzane. No dobra, teraz pora przywitać się z nowym zombiakiem, który po prostu jest twardszy i przy okazji przetestować tego pana. Teraz wam pokażę, na jakim on zasadzie polega. A na przykład zombiak podchodzi do niego, a on go zjada po prostu na hita i trzeba poczekać z minutę, żeby zjadł i potem spoznać. Na razie on jest bezbronny, zombiaki mogą go zjeść. Szczerze, nie wiem, czy to nie jest dobre roślina. Na zwykłych zombiaków coś tak. No dobra. Szczerze, poziom to nie jest trudny. Widzicie, mieli go teraz, zombiak musi go zjeść, bo na razie... Kurde, nie to użyłem. No pomyłki się czasami zdarzają. Chciałem użyć lodowego, żeby... O, i jak widzieliście, animacja była, że już go zjadł, jest gotowy do naszej dyspozycji. Szczerze nie wiem, czy mu się uda, bo to już jest finałowa fala. No dobra. The Huge Zombies Approach. No dobra, może po prostu użyć, no, bomby, wysadzić wszystkich. Jeszcze, o, na przykład w dobrym momencie, bo tam był ten skupień. Szczerze, kolejna fala udała się przejść z GG. Już łatwe etapy, nie stanowiące żadnych problemów. No. No i pięknie. Dostaliśmy ostatnią roślinę w tym świecie, która jest najdroższa. Po prostu strzela podwójnymi groszkami, czy taki jakby jeden groszek dwóch. Szczerze, to tyle. No to bierzemy zestaw bogów. Tamten kwiatek chciałem wam tylko przetestować, jak on działa. Szczerze, nie jest dobry, ja nie przypadam za nim. Dużo, że trzeba dużo na niego wydać. Słoneczek jeszcze, więc to nie jest dobry patent.
No dobra. I tutaj już mamy po powrotem wracają dwa, czyli będziemy więcej mieli już gier z dwoma falami. Żeby nie było. Dobra, stawiamy taktycznie potato, czy ziemniaka. No dobra. Tako. O, i możemy kupić tego nowego roślinę, która jest najdroższa jak na razie w tym świecie i najbardziej OP. Ale to czy to się jeszcze opłaca używać? To nie zebrać i nie używać już po prostu podwójnych groszka, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy on mi nie zje, bo za blisko go coś postawiłem. O! <laughs> Zdążył, mimo że został zjedzony, lol. Śmieszne. No dobra, czas przetestować roślinę. To jest podwójny groszek, który strzela podwójnymi pskami za jednego, jakby jeden w dwóch. Dwa w jednym. Przepraszam. No i on jest OP i jak mamy go tym więcej, tym potężniejsza się staje gra. O, nie wiem, czy jeszcze innego przedstawię, bo tak to jest w tej grze. No i to ten już nie stanowi zagrożeń. Jedny, nie musi marnować więcej słoneczek. No dobra, tutaj. No dalej idzie ten zombie. Okej. Lodowe i to jest dobre combo, serio. Szybciej gra się skończy. No dobra. A, no tu idzie, dobra. Trochę będzie tam po bokach, to widziałem. Tle, ale dobra. Zrobimy taką nietypową formację, że stawimy środek lodowego. Trochę tą kamerę zmniejszę. Normalnie widzieć, bo mówię, taka ramka zasłania, zrobimy przydużą. O, teraz jest... Trochę po bokach widać czarne otchłanie, jak to robić.
Niestety nie możemy zmienić rozdzielczości, więc musimy grać na takim tym. Rozdzielczości nie jest pełny. Szkoda, że nie ma takiego screena Windowsa. Taki, że możemy sobie poszerzyć, byłoby lepiej grać tak po prostu niewygodny właśnie. Oho, tutaj niebezpiecznie się zrobiło, zombiak zasłania zombiaka. Ale dobra. A to już szczerze, ten nie stanowi jakichkolwiek zagrożeń. Zwykłe zombiaki. Ej, no i progres po prostu idzie szybciej niż zwykle. Dobra. Okej. Jak widzicie, pasek idzie szybciej, tym szybciej zombiaki wykończamy paski już. Dobra, no i idzie ten pierwszy skubowy, który po prostu też nie będzie nam stanowił zagrożenia, jak mamy takie fale. Jak widzicie, nie potrzebujemy żadnego kwiatka, żeby po prostu przejść. Więc lol. Już po nim. Szczerze, już jesteśmy nie do pokonania praktycznie. Myślicie, że to jest mało prawdopodobne, że będziemy game'owe. No i skończymy szybko i zaraz będzie finałowy fala. Po tym. Chcemy jeszcze ustawić, szybciej pokonać tego. No i został tylko nam ten pan, który zaraz będzie martwy. Czy to już jest? No dobra. Wielka fala zombiaków nadchodzi. Final wave. No tutaj to ten zombiak krótko się leczy. No tutaj się pozbył najwięcej. Dobra, no to GG, kolejny etap ukończony. Nawet bez pomocy znowu. Znaczy z pomocą, no dobra. To było na tyle. Udało się przejść zwykłe poziomy i dostajemy nietypowo rzeczy list. Napiszę? Hello. Chciałbym zjeść. Zbliżymy się do twojego domu. Poważaniem zombiaki. No dobra, czyli po prostu będziemy mieli taki nietypowy walkę z bossem na ostatnim etapie. No i jak widzicie, mamy dużo zombiaków. To jest taka minigra na taśmie. Co każdy etap będzie 10 takie rzeczy. No i tu po prostu z losowej maszyny i nie potrzebujemy słoneczników tu nie będzie, tylko darmowe rośliny, które można postawić. Jak i losowość. Muzyka też się zmieniła.
No zombiaki w jednym, no to już jest troszkę mniejsza. Chociaż to jest łatwe. Jak na pierwszy etap oczywiście. No dobra. Same bomby, no. O, w końcu coś użytecznego. O, groszek, dobra. Dostajemy losowe rośliny, po prostu groszki, bomby. Szczerze tyle. No i chyba jeszcze obronę dostajemy. Te rośliny, które po prostu udało nam się zdobyć przez wszystką grę, no oprócz słonecznika. Ech, to głupie. O, no, gdzieś to ziemniaki są tak potrzebne. Jezu, same badziewie. Teraz coś konkretnego, no dobra. Okej. Muzyka też inna, taka emocjonalna. O, no i no, czopek. No zjedz. Do tych bomb nie dojdę. Ale może się przydać. O, przeskoczył przez bombę. No dobra. Czy można powiedzieć, że jesteśmy tu niepokonani? Tu. Szykujemy wzmocnienia. Te bomby są niebezużyteczne. Innych tematów. Można zrobić taką taktykę, żeby czasami dojadał, żeby użyć. O, na przykład teraz widzieliście, przeskoczył cwaniak, ale nie wyszło mu to na dobre. O, no i mamy tutaj obronę w końcu. Nie wiem, dziwna taka taktyka rozmieszczenia mapy. No dobra, groszek. Pierwsza fala przed nami. Nie wiem, większego. No to się nie przyda. No dobra. Ech, nie. Dobra. Jesteśmy już twardzi. Można użyć bomby. O, wybuch. Pierwszy w końcu. Bo tu nie mamy lodowego, więc jest problem. No dobra. Jesteśmy bezpieczni. Nie wiem, czy ja lodowego nie użyję. Jakoś Tutaj możemy sobie przyspieszyć grę. No to jest po prostu najdłuższa fala przed nami. Nie będę robił cięć, bo zazwyczaj pokażę wam całą grę. O, dobra. O, w końcu to. O, nice. Mogę to rozmieścić tak. <laughs> Oho, możemy zjeść tego, ale nie uda mu się tutaj. No, mówiłem. Kolejny spam nie trzeba powiedzieć. Tutaj zaraz będzie brakować miejsca po prostu. Aż się muszę po prostu to usunąć tą szczotką. Znaczy, nieważne, tą czopką. No dobra. O, w końcu zjeść. Zjeść, nice. No i ostatnia fala przed nami. No i chyba go zjedzą pierwszego pilnie. Chyba, że go wykończę. Dobra, ale wykończyłem go. Aha. Kurde, źle raczej. No dobra, czas przygotować się na ostatnią falę w tym świecie. O, przy okazji przestał go zjeść. No i mamy 100%. Można zejść po prostu tak, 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 tak. No i zużyliśmy wszystkie pompy bez problemu. I GG. No i dostaliśmy roślinę nietypową, czyli po prostu za 0 roślinę strzela krótko i uderza normalnie jak zwykły tak. Evening, Mr. Wiktor, witam ponownie. Te zombiaki nie pokonały cię tym razem. Mam do ciebie nocnicę, żebyś walczył z zombiakami tej nocy, w innym dniu. Porany, ty nie możesz zdobyć więcej, nie można zdobyć słoneczek, które spadają z nieba. Musisz zostać przy słoneczkach, które są. I liczyć po prostu na szczęście swoim roślinom, która jest niewarta. Rośliny są wiele bardziej, a za bardzo dobre. No dobra. O, i mamy nowego zombiaka przy okazji z gazetą. Death Paper Zombie. Pewnie coś, jak mu zniszczymy gazetę, będzie coś się działo. Ale to już w następnym odcinku. Czasu sobie 27 minut już trwa odcinek. No. Sporo. No dobra. To było na tyle. Przeszliśmy to, co mieliśmy przejść w tym odcinku. No dobra, to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku następnym razem. No dobra. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Siema.